No. Idziemy.
Skromny kwiatek od nas Rady za wszystko, za współpracę, za
I wam proszę za przyszły. Dzięki za współpracę. Tobie też. Bardzo miło. I wam wszystkim też bardzo dziękuję. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, to rzeczywiście ostatnia Rada w tej kadencji i nie warto żałować sobie miłych słów, podziękowań, ale też i powiedzenia, co w tej kadencji zrobiliśmy, bo rzadko o tym mówimy przez 4 lata, a ten szczególny okres powinien być poświęcony temu, żebyśmy sobie przypomnieli, bo szybko zapominamy, jak było, a jak jest. I nie rozwodząc się bardzo, chciałbym Państwu to przypomnieć, jednocześnie chyląc głowę przed Radą, bo nic by się nie udało dzięki pracy Rady, chyląc głowę przed kierownikami instytucji miejskich, spółek, szkół, ośrodków kultury, sportu, przed moimi pracownikami w Urzędzie Miasta, Biurem Rady, zastępcą, panią sekretarz i skarbniczką, ale też przed mieszkańcami, którzy często sygnalizowali, co jest nie tak, co można poprawić, co należy zrobić. Drodzy Państwo, zanim wymienię, chciałbym Was uspokoić.
Efektem skuteczności pracy nie jest ilość dyskusji na sesjach przed kamerami. Ja przypomnę, że tu spotykacie się Państwo po wcześniejszych komisjach, na których dyskutujemy, po wcześniejszych dyskusjach w moim gabinecie, w pokojach pracowników, czy nawet na ulicy, kiedy się spotykamy. I każdy z Was może spokojnie, myślę sobie, odpowiedzieć, ile zrobił. Bo przystępowaliście 4 lata temu z konkretnym programem, a nie z koncertem życzeń. I kto chce, może sięgnąć 4 lata temu, co obiecywane było i co zrobiliśmy. Zrealizowaliście swój program i dlatego też często nie potrzeba było zbędnych dyskusji, choć ich czasem nie unikaliśmy. Nie można oceniać pracy radnych na podstawie tego, co się dzieje na samej sesji, bo ja wręcz oceniałbym to pozytywnie i życzyłbym sobie, żeby w takiej zgodności przebiegały obrady polskiego parlamentu. Bo może dzisiaj byśmy byli jeszcze znacznie dalej niż jesteśmy, choć wydaje mi się, że i tak wiele w tym okresie zostało w tym kraju zrobione. Co zrobiliśmy? Więc, szanowni państwo, wszyscy jak tu jesteście, bądźcie siebie dumni. Bo naprawdę zrobiliście to, co należało zrobić. I nie ulegajcie dzisiaj głosom, które próbują was skrytykować. Bo jeszcze nie było tak efektywnej, skutecznej i dobrej dla miasta kadencji. I tego Państwu gratuluję. Podziękuję tym najbliższym moim pracownikom. Podziękuję paniom z biura rady, które miały też dużo pracy w tej kadencji. Podziękuję mojemu zastępcy, pan przewodniczący mi wybaczy.
Dziękuję serdecznie. Z tobą do końca świata.
Jeszcze raz Państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Proszę jeszcze pan radny Ramotowski.
Miałem się nie odzywać, bo to ostatnia kadencja, sesja nasza, ale pan burmistrz mnie natchnął. Dotyczy to Karty Dużej Rodziny. Sądzę, że samorząd jest zobligowany do wdrożenia karty ogólnopolskiej Karty Dużej Rodziny i myślę, że lokalna Karta Dużej Rodziny powinna być uzupełnieniem tej ogólnopolskiej. W wielu samorządach to zrozumiano, zresztą w większości, i te obie karty funkcjonują. I tak jeszcze podsumowując, sądzę, że jeżeli wszyscy myślą tak samo, to ogólnie myślimy bardzo mało. No tak na podsumowanie naszej kadencji. I jeszcze ogólnie jest mi bardzo przykro, że przewodniczący Komisji Społecznej nie dotrzymał słowa i nie zwołał obiecanej komisji w sprawie Karty Dużej Rodziny.
A ja się do tego chciałbym ustosunkować i to jest bardzo dobra okazja, żeby zrobić to w flaszu kamery.
Dziękuję.
O ile dobrze pamiętam, rozmawiałem z panem radnym i pan radny miał dopracować ten projekt, ale pan radny po prostu nie znalazł czasu, żeby tego zrobić, tylko pan radny znajduje czas, żeby prowadzić kampanię wyborczą. Współczuję, panie radny, że ma pan swoich wyborców i mieszkańców tego miasta gdzieś, a zależy panu tylko na jego partykularnym interesie.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Nie, przepraszam.
Proszę bardzo.
Muszę się ustosunkować. No niestety są świadkowie, obiecał pan, nie dotrzymał pan słowa. Także ogólnie mówię, jest mi bardzo przykro. Nie wszystko.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Proszę pani radna Tkacuk, Anna.
Ja pozwoliłam sobie zabrać głos, ponieważ niektórzy Państwo wiecie, ja startowałam do Rady Miasta 5 razy. Za piątym razem znalazłam się w tym składzie. Ale jest mi sympatycznie, miło, dlatego że to jest ta rada takie zwieńczenie waszej pracy, zwieńczenie pracy burmistrza, kiedy faktycznie miasto się rozwija i kiedy mogę się na przyszłość, będę swoim wnukom opowiadać. A wczoraj mi się pierwsza wnuczka urodziła, taka propos, więc będę na przyszłość opowiadać, że ja miałam tak swój wkład w ten właśnie moment rozwoju tego naszego miasta. Także jest mi bardzo przyjemnie, bardzo mile będę wspominała tą pracę w Radzie. Nie startuję już w wyborach do Rady Miasta, także na pewno nie znajdę się w składzie Rady. Dziękuję wszystkim za współpracę. Dziękuję serdecznie, życzę zdrowia.
Dziękuję bardzo.
Proszę, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim za uczestnictwo i zamykam obrady 64. sesji Rady Miejskiej w Lidzbarku Warmińskim. I teraz proszę.